Ale na Janusza jestem opalony, dajcie spokój, nie? Przydałoby się na plażę iść. Cześć, witam Was z tej strony wasz ulubiony trójboista, kulturysta, akrobata, mleko z kanału Squats and Milk. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego w większości przypadków trening pod budowę siły nie jest zbyt dobry na budowę masy mięśniowej. Zapraszam.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking.
Pam, pam, pararam. Jeśli nie oglądaliście jednego z ostatnich filmów waszego ulubionego Janusza kulturystyki, czyli MUA, dotyczącego naturalnego potencjału, to krótkie przybliżenie. Otóż, no nawet jeśli oglądaliście ten film, tylko sobie tam scrollowaliście Facebooka, a w tle coś tam słuchaliście, jednym uchem wleciało, drugim wyleciało, to krótkie przypomnienie. Z reguły, najczęściej, teoretycznie, średnio, jest tak, że pierwsze 10 kg masy ciała mięśni jesteś w stanie zbudować w miarę bezboleśnie i w miarę szybko, jeśli chodzi o siłownię. Czyli idziesz sobie na siłownię, pierwsze 10 kg jesteś w stanie zbudować w miarę bez problemu, nie? Czyli niezależnie, czy twój plan jest jakiś mega siłowy, jakiś tam mega kulturystyczny, jeśli jesteś osobą początkującą, to najprawdopodobniej wszystko, co robisz, przyniesie w miarę dobre efekty. Dlatego osobom początkującym daje się takie plany, właściwie różne, nie? Ale z założenia to są plany, które zarówno mają jakiś tam element budowy siły, jakiś tam element wytrzymałościowy, element budowania masy mięśniowej, średnie przedziały powtórzeń i to wszystko bardzo fajnie działa. Natomiast jeśli jesteś osobą nieco bardziej zaawansowaną, czyli można powiedzieć, masz za sobą powiedzmy te pierwsze 10 kg masy mięśniowej, jeśli powiedzmy trenujesz tak średnio dłużej niż powiedzmy 2 lata, to przychodzi taki moment, że różnica pomiędzy planem pod budowę masy mięśniowej a planem pod maksymalizację siły zaczyna być duża i to cholernie duża. Ostatnio bardzo dużo słyszy się o planach typu power building, czyli power building, jednoczesne budowanie masy mięśniowej oraz siły. I tutaj generalnie założenie jest takie, że ćwiczymy sobie planem jakimś tam z wyższą objętością, a gdzieś tam okresowo na złożonych ćwiczeniach przechodzimy na niskie przedziały powtórzeń, na przykład 1-3, przyzwyczajając się do ciężaru. I to oczywiście do pewnego stopnia działa. Natomiast im bardziej jesteśmy zaawansowani, tym wyraźniejsza jest ta różnica pomiędzy treningiem pod budowę masy mięśniowej oraz siły. I skąd się to bierze? Po pierwsze ze specjalizacji czy też specyfikacji. Jeśli chcesz być lepszy w trójboju, to musisz robić przysiad martwy, wyciskanie leżąc. Jeśli chcesz być lepszy w dwuboju, w podnoszeniu ciężarów, to musisz robić rwanie podrzuć. Czyli generalnie obracać się wokół tych trzech ćwiczeń. I teraz oczywiście w trójboju testujesz powtórzenie maksymalne, jedno powtórzenie maksymalne. To samo w podnoszeniu ciężarów. I niestety, ale trening na bardzo wysokich obciążeniach, czy tych przedziałach powtórzeń 1-3 z reguły nie jest najlepiej, nie jest najbardziej efektywny, jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej, ponieważ ta praca mięśni jest po prostu troszkę zbyt krótka, nie? Czyli bardzo dużo zależy tutaj od pracy układu nerwowego, od tego, żeby sobie poradzić technicznie z tym ciężarem, zsynchronizować jednostki motoryczne, kontrolować ciężar, wykonać ten ruch płynnie, a nieco mniej od faktycznego takiego zmęczenia mięśni. Ale bardzo często mówi się o tym, że budowa masy mięśniowej niesie za sobą korzyści, jeśli chodzi o budowę siły. I to jest również prawda, ale nie do końca. Ponieważ jeśli zbudujesz powiedzmy 10 kg masy mięśniowej, to prawie na pewno w ćwiczeniach mniej lub bardziej izolowanych, gdzie kompletnie nie liczy się technika, na przykład jakieś tam wyciskanie na maszynie na klatę, wznosy w bok, najprawdopodobniej będziesz o wiele silniejszy. Natomiast ćwiczenia nieco bardziej techniczne jak przysiad, zwłaszcza martwy, to tutaj dołożenie masy ciała bardzo często nie daje kompletnie nic. Natomiast jeśli chodzi o ćwiczenia najbardziej zaawansowane technicznie, czyli rwanie i podrzut, to bardzo często dołożenie masy mięśniowej może nawet Ci przeszkadzać. Dlaczego przeszkadzać? Ponieważ bardzo często rozwój muskulatury, na przykład barków czy mięśni piersiowych, wiąże się z tym, że nie jesteś w stanie być przede wszystkim tak dynamiczny przy rwaniu i podrzucie, czy też po prostu nie masz takiej mobilności, ale większość z Was tych ćwiczeń nie robi i generalnie skupia się na tych trzech ćwiczeniach: przysiad martwy i wyciskanie leżąc. I teraz pytanie, co jest najważniejszą rzeczą do budowy masy mięśniowej? Z reguły otrzymujemy odpowiedzi, poza robieniem bica na maszynie Smitha, otrzymujemy odpowiedzi, że objętość oraz, czyli powiedzmy ilość serii, oraz to, jak ciężka jest ta seria, czyli po prostu, żeby ta seria nie była takim pompowaniem bezmyślnym, tylko była ciężka, nie? Czyli otrzymujemy odpowiedź dużo ciężkich serii. Co jest ważne do budowy siły? Również dużo ciężkich serii, ale po pierwsze, jeśli chodzi o budowę siły, to dobór ćwiczeń jest o wiele ważniejszy. Jeśli chodzi o budowę siły, izolacje nie mają aż takiego znaczenia. Jeśli chodzi o budowę siły i tą specjalizację, musimy być dobrzy w przysiadzie, martwym, wyciskaniu leżąc, czyli bardzo duża, bardzo duża część naszej muskulatury lub po prostu części mięśni nie będzie zbytnio używana lub potrzebna. Czyli innymi słowy, ja mam w łydce tyle samo, ile w bicepsie. W bicepsie nie za dużo, ale i tak więcej niż w łydce, tam minimalnie. Dlaczego? Ponieważ łydka nie ma żadnego zastosowania w treningu pod trójbój. Tak samo jak na przykład środkowy akton mięśnia naramiennego, generalnie zwiększenie mięśnia naramiennego o kilka tam milimetrów nie zmieni nic, jeśli chodzi o wyciskanie leżąc. I tak samo jeśli chodzi o niektóre inne mięśnie, na przykład najszerszy grzbietu czy biceps. Generalnie nie chodzi o to, że te mięśnie nie odgrywają żadnej roli, ponieważ na przykład biceps może Ci pracować jako stabilizator podczas wyciskania na ławce, na przykład najszerszy grzbietu stabilizuje Ci plecy przy martwym ciągu i przysiadzie, ale jeśli rozumiecie, do czego zmierzam, to praca tych mięśni nie jest aż tak konieczna i nie jest aż tak mocna w trójboju, czyli trenując tylko i wyłącznie pod wyniki siłowe, zamykając się na nieco większą różnorodność, to nie angażujemy aż tak tych mięśni i nie potrzebujemy ich angażować. Tylko że powiedzmy czasem po paru latach wychodzą różnego rodzaju problemy, dysbalanse mięśniowe, jakieś tam nierówności i w tym momencie bardzo często dobrze sprawdza się trening na masę, czyli trening powiedzmy bardziej różnorodny, mniej taki specyficzny, nieco lżejszy, więcej izolacji.
I w tym wypadku takiemu trójboiście trening typowo pod masę może nie tylko pomóc, jeśli chodzi o rozwój, powiedzmy, masy mięśniowej, ale też jeśli chodzi o zachowanie ogólnego zdrowia. Czyli możemy podsumować, że trening na masę z założenia ma większą objętość, trening na siłę ma mniejszą objętość, trening na masę ma więcej ćwiczeń izolowanych, które angażują całe ciało, trening pod siłę nie. Trening na masę używa ćwiczeń na określoną partię, a trening na siłę nie używa jakby. Nie mówi się w treningu na siłę, że o, robimy ćwiczenie na nogi, tylko bardziej ćwiczenie akcesoryjne, które ma poprawić nasze słabe ogniwo w przysiadzie, nie? Ale bardzo często ludzie mówią, że jeśli komuś powiesz, że trening siłowy nie jest dobry na masę, to bardzo często oni ci podsyłają zdjęcie jakiegoś napakowanego freaka typu Larry Wheels i mówią: ej, zobacz, ten typ zbudował masę, nie? Tylko ci ludzie nie biorą pod uwagę tego, że w trójboju oraz w dwuboju są kategorie wagowe i przede wszystkim no jednak większość tych osób startuje naturalnie, nie? W przeciwieństwie do kulturystyki, gdzie zdecydowana większość jest na bombie. Jeśli zobaczycie, jak wyglądają sylwetki osób ważących 70 czy 80 kg, startujących w trójboju czy w dwuboju, no to 99% tych wszystkich internetowych znawców napinaczy by powiedzieli: ale ty nie wyglądasz, po co ci te tam 300 czy 350 kg w martwym ciągu. No i właśnie widzicie, jeśli taka osoba trzyma dosyć niską muskulaturę, dosyć niską masę ciała, to jest w stanie być najlepsza w swojej kategorii, jakieś tam powiedzmy 74 kg. A jeśli dana osoba weszłaby na masę, na masie by na przykład fajnie sobie wzmocniła tutaj mięśnie piersiowe, coś tam czwóry by urosły, to oczywiście jej siła bezwzględna w kilogramach prawie na pewno poszłaby w górę. Czyli używamy strategicznego wejścia na blok masowy, na budowanie masy mięśniowej, po to, żeby osiągać większe wyniki, to nie ulega wątpliwości, ale jeśli dana osoba na przykład przytyje 10 kg, a do swojego totalu doda na przykład 20 kg, to istnieje spora szansa, że zarówno i tak nie będzie aż tak konkurencyjna w stosunku do innych zawodników, jak i jej łączny wynik Wilksa nie będzie aż tak dobry, ponieważ musicie wiedzieć, że w trójboju do tego roku, powiedzmy, odkąd tam wprowadzono jakieś tam inne przeliczniki, to stosowano przelicznik Wilksa, który bierze pod uwagę masę ciała. Natomiast jeśli chodzi o dwubój, tam nadal używamy współczynnika Sinclaira, który również bierze pod uwagę masę ciała. Czyli jeśli porównamy osobę, która waży 70 kg i robi na przykład 600 kg w totalu, kontra osobę, która waży na przykład 90 kg i robi powiedzmy 700 w totalu, no to oczywiście można porównać, która osoba jest silniejsza i bardzo często się okazuje, że zostanie przy niższej kategorii wagowej może być w pewnych wypadkach opłacalne. I tak naprawdę, jeśli spojrzymy na to, jakie boje zależą bardzo mocno od masy ciała, to rzuca się w oczy to, że z reguły kulturyści mają bardzo silne wyciskanie leżąc. Nie mówię, że zawsze, nie mówię, że wszyscy, ale bardzo często wyciskanie leżąc jest tym ćwiczeniem, gdzie masa mięśniowa odgrywa bardzo dużą rolę. Czyli na przykład ważysz 100 kg, no to żeby być dobry na zawodach trójbojowych, to musisz wyciskać powiedzmy dwie paki.
Natomiast jeśli ważysz 70 kg, to te wyniki będą znacząco, znacząco niższe. Natomiast jeśli chodzi o martwy ciąg, to bardzo często kulturyści, którzy wyciskają jakieś tam absurdalne wyniki na klatę, którzy tam robią 100 kg na biceps, to bardzo często oni w martwym ciągu robią tyle samo, co ten chudeusz, któremu napiszą później w internecie, że nie wygląda, bo jest chudy, mały, taki owaki. Czyli bardzo często, jeśli przyjdziesz na siłownię, wyzwiesz wszystkich dookoła, kto zrobi więcej w martwym ciągu, to istnieje spora szansa, że pojawi się jakiś freak ważący 70-80 kg, który przebije wynikami wszystkich tych dopakowanych kulturystów. No i na sam koniec pragnę przypomnieć, że trójbój to sport, gdzie liczy się wynik w kilogramach podniesionych w przysiadzie, wyciskaniu leżąc w martwym ciągu. Podnoszenie ciężarów to sport, gdzie liczy się dwubój, wynik zrwania i podrzutu. Natomiast można to porównać do innych sportów, nie? Na przykład w piłce nożnej. Czy masa mięśniowa ma znaczenie w piłce nożnej? Najprawdopodobniej nie. Czy stopień docięcia, poziom tkanki tłuszczowej ma jakiś wpływ, jeśli chodzi o piłkę nożną? Najprawdopodobniej nie. Jeśli chodzi o siatkówkę? Nie. Jeśli chodzi o golfa? Również nie. Koszykówka? Nie. Pływanie? Nie. Bieganie? Nie. I bardzo często ludziom się wydaje, że w podnoszeniu ciężarów czy trójboju musi być inaczej. I zmierzam do tego, że jeśli nie piszesz swojemu ulubionemu piłkarzowi, koszykarzowi, siatkarzowi, biegaczowi, golfiście, szachiście, gamerowi, żeby zbudował masę mięśniową, zanim się wypowie na dany temat, i wiesz, że masa mięśniowa nie ma aż takiego znaczenia dla efektywności, dla wyników w tym sporcie. Oczywiście można sobie tutaj teoretyzować, że na przykład większa masa mięśniowa powoduje, że tam masz większą siłę się przepychać na boisko czy coś takiego, nie? Ale widzicie, że jednak większość osób, większość sportowców nie ma zbyt dużej masy mięśniowej, jest gdzieś tam w tej plus minus normie osoby wysportowanej, ale nie w normie kulturysty, szczególnie internetowego napinacza kulturysty instagramowego. To tak samo nie powinniście najprawdopodobniej przyczepiać się do osób dźwigających duże ciężary, niezależnie czy trójboistów, czy dwuboistów, ponieważ masa mięśniowa nie jest tam celem, celem jest wynik, a masa mięśniowa ma niejako drugorzędne znaczenie. I tylko i wyłącznie jeśli chodzi o siłę bezwzględną w kilogramach, natomiast nie jeśli chodzi o siłę względną, czyli jeszcze raz przeliczniki Wilksa, Sinclaira, ten nowy przelicznik IPF. Także ja idę na solarę, żeby nie wyglądać jak flaga Polski. Sprawdźcie e-booka Słabe ogniwa w trójboju, najlepszy e-book o budowie siły, dostępny na mlekox.pl. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.